Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Nodzenskii i dzisiaj znowu będziemy przerabiać moje stare projekty. Mam tu już przygotowane nasze koło fortuny, także sprawdźmy, co dzisiaj przyniesie nam nasz los, nasze gamingowe koło. Sylwetka 20. Ojej. Ojej. Znowu, kochani, wracamy do naszej botanicznej serii. Znowu moja sylwetka jest nieprzyklejona. Kochani, sylwetka numer 20 to jest sylwetka znowu z serii botanicznej. Także wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, tutaj w rogu tutaj, tutaj. I ta sylwetka, powiem Wam, jest bardzo ładna. Jest estetyczna, jest fajna. Daje mi trochę vibe lat 80., także myślę, że ma fajny potencjał, ale myślę, że możemy też tutaj dość dużo zdziałać z nią. Na pewno chciałbym wykorzystać w którymś z projektów te okulary, bo uważam, że one faktycznie fajnie działają, dodają im jakiegoś takiego edge'u, ale inaczej bym rozwiązał na pewno te podziały, które są tutaj, bo one wydaje mi się, że mogą grać trochę niefajnie. I w tym przypadku zrobiłbym dwa projekty, które by były dość podobne. W jednym z nich wykorzystałbym cały ten element, a w drugim z nich ten element, żeby jakoś zróżnicować te projekty między sobą, bo uważam, że fajnie wgrają te dwa elementy, ale nie fajnie grają razem. To są fajne koncepty, które można wykorzystać dużo ciekawiej, ale nie w tym zestawieniu. Jeżeli mam nadzieję, że wyrażam się jasno. Na pewno w jednym z nich chciałbym zostawić też ten łam przez sam środek, bo uważam, że jest spoko. I na pewno zostawiamy te spodnie. Nie wiem, czy w jednym projekcie na przykład nie zrobimy jakiejś takiej spódnicy też na takiej kanwie, ale w jednym chciałbym zostawić te spodnie. Także to na pewno tym się będziemy dzisiaj zajmować. Dobra, pierwszy projekt zrobimy sobie tak. Wyjdziemy sobie najpierw od tych okularów. Zrobimy sobie takie okulary, które byłyby nie w takim dziwnym kształcie jak tam, bo on, mam wrażenie, że jest bardzo przestarzały. Zrobimy sobie je jakoś tak właśnie geometrycznie, duże okulary, geometryczne okulary. I tutaj widziałem, że mieliśmy takie zwisające z nich części. One są spoko, zostawiłbym je, ale na przykład zrobię jakieś takie, wiecie, łańcuszki, na zasadzie takich, o, takie łańcuszki, które wychodzą z tych kantów okularów. Myślę, że to mogłoby być spoko. Tutaj nie wiem, czy tutaj też nie zetniemy, a też zetniemy, bo to wtedy fajniej wygląda w robieniu. I teraz tak, myślę, że możemy zrobić sobie jakiś taki kapoczek, coś na takiej zasadzie, taki. Robiliśmy już podobne rzeczy, ale myślę, że to by tutaj fajnie wyglądało, bo chcę zrobić takie, o, coś w ten deseń i chciałbym, żeby to były dwa materiały Wystające spod siebie. Ten jeden będzie właśnie tą zielenią, a ten drugi będzie tym brązem, który tutaj mamy. Zrobilibyśmy też spodnie, ale właśnie się zastanawiam, jak te spodnie zrobić. Na pewno chciałbym, żeby one były bardziej oversize'owe, ale też żeby tutaj u góry były dopasowane i rozchodziły się ku dołowi. I nie wiem, czy mi się podoba ta góra. Jakoś tak dziwnie wygląda. Czy spoko może? Nie wiem. I tutaj może byśmy dodali jeszcze jeden. O, a gdybyśmy zrobili, trochę przekłamali to, co tutaj jest i zrobili tutaj tą taką kapkę dodatkową. Strasznie lubię, wiecie co? Ostatnio chyba projektować kapy. Jakieś takie właśnie narzuty i tym podobne. Cały czas się przewija to w tych moich projektach, właśnie z tych redesignów, które robimy. I w sumie jakoś tak mnie ciągnie do takich rzeczy. No, spoko, nie najlepiej, ale spoko. I tutaj właśnie to by były wycięcia, tylko zaznaczę to jakoś tak lepiej i myślę, że to może mieć większy sens, wiecie? Tutaj na przykład takie wycięcie, takie wycięcie. O, myślę, że on będzie miał większy potencjał, jak już tutaj zrobimy wszystko dookoła, znaczy pokolorujemy go. Zastanawiam się, czy robić jeszcze jakieś rękawy, które wychodzą, znaczy czy ten projekt ma mieć rękawy, ale myślę, że nie, chociaż możemy zrobić takie rękawiczki, żeby go dopasować, wiecie, takie trochę krótsze, zazwyczaj robimy jakieś takie długie rękawice. Wydaje mi się, że tutaj takie Michael Jackson hihi vibes rękawice by fajnie wyglądały. No i tutaj oczywiście na tych spodniach łamy, które nam przechodzą w różnych konfiguracjach, które są właśnie nawiązaniem do tych łamów. I w sumie chyba wydaje mi się, że na ten moment ten projekt jest całkiem gotowy i całkiem ładnie zrobiony. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy na ten moment wam się podoba, czy byście coś zmienili w tym projekcie. W takim razie, jak tam robiliśmy takie, wiecie, oversize'owe, wydaje mi się, że tutaj możemy teraz zrobić coś na zasadzie takiego pasa, coś w ten deseń. Tutaj by miał jakieś zapięcie i zrobilibyśmy, o, taką, wiecie, taką bombkę, taki pompon, ale z jakiegoś takiego fajnego, fantazyjnego materiału, żeby on też chodził z różnych stron. Tutaj on by był przeszyty gdzieś przez, o, to by było to przeszycie i tutaj by było to rozkładanie się, bo to mi się w sumie trochę kojarzy z jakąś taką sałatą.
No, it's not what it looks like.
Are you serious? Right in front of my salad? You guys are fucking gross.
It's not what it looks like.
Więc moglibyśmy pójść w to bardziej i zrobić taką aż przesadzoną sylwetkę z takimi właśnie dość strukturalnymi formami, które byłyby, o, tutaj na przykład takie coś. Ja to na razie, wiecie, zaznaczam tak orientacyjnie, ale myślę, że taka kurtka, która by wychodziła i ona byłaby faktycznie taka bardzo strukturalna, myślę, że mogłaby po prostu robić robotę. No i powiem wam, całkiem fajnie to wygląda, całkiem fajnie to wygląda. Teraz sobie pomyślałem, że moglibyśmy zrobić te pasy, to na przykład byłyby po prostu takie dwa pasy z klamrami. Jeden pas byłby właśnie od tej górnej części, którą byśmy sobie zapinali tak, <clears throat> jak widzicie tutaj na projekcie. I tutaj bym też nie robił żadnych takich okularów. Wydaje mi się, że to jest już przesada na ten moment. Wydaje mi się, że możemy po prostu zrobić jakiś Kapelusz? Nie, mam już dość kapeluszy w tej kolekcji. Mam już dość kapeluszy w tej kolekcji. Możemy zrobić jakąś spódnicę na zasadzie właśnie takiej, albo wiecie co, nawet nie taką spódnicę. <clears throat> Przepraszam, strasznie mnie coś chrypie w dzisiejszym odcinku. Muszę sobie pójść po wodę, bo jestem thirsty. Moglibyśmy zrobić taką dość obcisłą spódnicę. No i dalej w tych dwóch projektach mam wrażenie, że zachowujemy ten 80s vibe, który jest fajny i który właśnie chciałem też zachować. I wiecie, tą spódnicę zrobimy tak, że pokierujemy ją, żeby nam właśnie robiła fajne łamy materiałów, żeby nam fajnie prowadziła sylwetkę, żeby ją też trochę podkreślała. Tak, bo zrobi nam się wtedy, wiecie, taka iluzja, że ona jest faktycznie wysmuklona, jeżeli będziemy je prowadzić wedle tego, jak idzie ciało, to mogło być właśnie zrobione z materiałów, które są, no, musiałoby być właściwie zrobione z jakichś z materiałów dzianinowych, z materiałów bardzo rozciągliwych, przypuszczalnie jakaś wiskoza, bo przypuszczam, że w tej kolekcji chciałbym raczej iść w rzeczy, które są po prostu naturalne, no bo jednak inspiracją była natura, więc fajnie by było, gdyby zawrzeć tą naturalność tych projektów. Tak, i tutaj buciki jakieś. No, powiem wam, że fajnie, brakuje mi czegoś w tym projekcie. Nie mogę za bardzo stwierdzić, co to jest, ale czegoś mi brakuje. Moglibyśmy zrobić jakąś torbę, na przykład tutaj, taką torebunię, dość malutką, bo po co większa? Taka tyci, tyci torba, która by, wiecie, szła do ręki na najpotrzebniejsze rzeczy. Malutka, wszystko się mieści, wiadomo, nie jest nam potrzebna większa torebka. Tak, i myślę, że tutaj, no myślę, że ta torebka spoko, nie? Spoko, taka malutka. Myślałem, że mówiłem wcześniej, że nie będę robił okularów, ale w sumie jak zrobiliśmy tam wcześniej okulary, to tutaj też zrobimy, tylko takie małe. Takie małe jak w Shreku trzy myszki miały. O, i to jest takie trochę Office Siren, ale in the jungle. The person who thinks all the time. Tak, i tutaj też zrobimy dużo, dużo rzeczy. Duże to ma być, to ma być bardzo duże, to ma być gigantyczne ta forma u góry. Tak, tak. No i to jest skończone, przynajmniej na tym etapie. Tak mi się wydaje. I mamy tu już wykończone nasze projekty botaniczne. I powiem Wam szczerze, one mi się też bardzo podobają, zwłaszcza ten pierwszy projekt, do którego nie byłem trochę przekonany, bo po narysowaniu go stwierdziłem, że wygląda trochę jak sałata i im dłużej o tym myślę, nie mogę o tym przestać myśleć, ale wygląda to super. Taka właśnie strukturalna kurtka z lżejszego materiału, która byłaby fajnie zdrapowana, wyglądająca właśnie jak taki busz albo jakiś krzew. Strasznie fajnie to wygląda. Ten ciężar na górze też fajnie się balansuje właśnie z tą trochę ołówkową spódnicą, którą mamy na dole i z torbą, która jest obok, więc cała sylwetka fajnie wygląda. I okularki też dodają tutaj takiego Office Siren look i myślę, że to naprawdę fajnie by siadło, zwłaszcza jeszcze z tym gorsetem, który spina nam całość i ona też jest przez to w talii fajnie Fajnie wyważona, więc myślę, że to wygląda super. A jeżeli mówimy o drugim projekcie, on też jest fajny, ale jest trochę bardziej stonowany. I to też mi się podoba w nim, że te wycięcia nie są takie krzyczące, że ten projekt w tej kolekcji jest też takim projektem, który nie musi być taki over the top i że tutaj nie mówimy o czymś takim gigantycznym wychodzącym z formy, tylko o prostej, prostej konstrukcji spódnicy, która jest taka trapezowa i o w ogóle konstrukcji trapezu, bo mamy tutaj dwa trapezy. Mamy trapez, który idzie od linii ramion i mamy trapez właśnie, który idzie też od linii spódnicy, więc powiem Wam szczerze, oba te projekty mi siedzą. Oba te projekty mi siedzą. Tydzień w tydzień fajne rzeczy wychodzą. Dajcie znać, jak Wam się podobają. Czy bardziej Wam się podoba projekt numer 1, czyli ten projekt taki bardzo over the top i taki bardzo artystyczny, wyglądający jak sałata, czy projekt numer 2, projekt trapezowy, projekt trochę bardziej stonowany, w kolorze i też w formie. Czekam na Wasze komentarze, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. A jak jeszcze tu jesteście, to możecie zostawić lajka, suba, skomentować. I w środę odcinek jeszcze będzie dodatkowy z Kraków Fashion Week.